Dzień dobry, witam wszystkich i kontynuujemy serię związaną z zawodami Mr. Olympia i z tym, co one pokazało i w jakim kierunku będzie to wszystko zmierzało. Ale zanim przejdziemy do głównego tematu, zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę. Dziękuję Wam bardzo, a ja dzielę się z Wami ekranem. A dzisiaj bardzo, bardzo ciekawy temat, bo... O, cześć Markusik. No, widzieliście możliwe, że przez chwilkę chodził Markus. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat właśnie tego, co będzie się działo w przyszłości. Jak wiemy, mamy nowego Mr. Olympia, Hadi Choopan wygrał kulturystykę Open. Tutaj zdjęcie z jego trenerem. Pokonał głównego, obecnie królującego Big Ramiego, który zajął dopiero piąte miejsce. Dopiero jako, że no nie było jeszcze takiej sytuacji, że mistrz został zepchnięty aż na piąte miejsce, jednakże w przyszłości uważam, że nie będzie już takiej sytuacji, że będziemy mieli na przykład 8-7-krotnego Mr. Olympia i o tym dzisiaj sobie porozmawiamy. Dlaczego tak sądzę, dlaczego tak uważam. Punkt pierwszy. Myślę, że bardziej ekscytujące jest to, gdy nie wiemy tak naprawdę, a nie widzimy, żeby ktoś miał obecnie tak dominującą sylwetkę, która mogłaby ciągnąć te legacy latami. Tak naprawdę, jeżeli popatrzycie, mamy tak dużo blisko siebie zawodników, o których za chwilkę powiemy, którzy mogą przyszłościowo namieszać, że będzie bardzo ciekawie i myślę, że to właśnie przyniesie jeszcze większą rzeszę fanów, jeżeli chodzi o kulturystykę Open. I tak jak mówię, obecnie Hadi, który wniósł fenomenalną formę, nie ma tutaj do czego się doczepić, wniósł w końcu to, co chcieliśmy, pełniejszą wersję, większą wersję, dociętą wersję. Tutaj niektórzy powiedzieli, że nie był tak ostry jak kiedyś. Hadi, gdyby wyszedł tak ostry jak kiedyś, to nie byłby obecnie Mr. Olympia. Co mam na myśli ostry? Myślę, że tutaj też ludzie troszeczkę źle się wyrażają i ja też źle to określiłem co do ostry, bo on był właśnie teraz ostry. Dociętą na kość formę, gdy wnosił Hadi, brakowało mu tych detali, o których wspominaliśmy w walce z Derekiem. Tych właśnie prążków na klatce, tej pękatości, ziarnistości i wtedy właśnie był ostry, taki jak teraz go potrzebowaliśmy i wygrał. To jest też ciekawe, jakim ambasadorem sportu będzie Hadi, czy on zostanie w Stanach, czy będzie właśnie promował bardziej kulturystykę u siebie. Różnie może być, wiemy bardzo, że w Iranie kulturystyka jest bardzo, bardzo popularna. Wiemy, że też mają problemy z dostaniem się ogólnie na zawody jeżeli chodzi o odbywające się w Stanach, ale tutaj Wam jeszcze pokażę, za chwilkę mam nadzieję znaleźć pewną przemianę. No i znalazłem. Widzicie? To jest Hadi. Minęło wiele, wiele lat, od kiedy Hadi jest na scenie. Hadi jest mistrzem IFBB jeszcze z roku 2013. Tutaj mój komentarz <laughs> złapał najwięcej polubień, że mówi się, że od środku wypadają ci włosy. Jak widzimy, Hadi je zyskał. Ogólnie to pół żartem, pół serio, ale którą wersję wolicie bardziej? Oczywiście tą po prawej, nawet wizualnie. I tak jak widzimy, Hadi, i musicie zrozumieć to, drodzy widzowie, że kulturystyka wymaga czasu, wymaga cierpliwości, wymaga pracy i naprawdę, tak jak każdy sport, wiele, wiele lat działania. Tak jak widzimy na tych zdjęciach, gdyby Hadi wyszedł mniej pocięty, nie miałby szans na tytuł. W sensie chodzi mi o to, że nie tylko pocięty, ale bardziej pocięty, o tak to nazwijmy, to nie miałby szans na tytuł, bo byłby wtedy aż zabiedzony, a tu niczego mu nie brakowało. Tutaj mamy pełną klatkę, w której widać całą separację. To jest po prostu, o to chodziło w kulturystyce. Mamy tak wielu zawodników, którzy myślę, że przyszłościowo mogą być Mr Olympia, że nie będzie już tylko jednego Mr Olympia przez XX lat, przez 7-8 lat i tak dalej. Mamy tutaj, zobaczcie, porównanie sobie Samsona z Hadim. Czy Samson przyszłościowo może być Mr Olympia? Oczywiście. Patrząc na jego progres, tak. Wiemy, że Samson jest tutaj bliżej kamery, jednakże Samson jest bardzo wysokim zawodnikiem w porównaniu do Hadiego oczywiście, bo Samson jest troszeczkę wyższy ode mnie. Miałem z nim zdjęcia, także jest wyższy troszeczkę ode mnie, z centymetr dwa, może tak to powiedzmy, ale jest to widoczne. I czyli ma z 1,82 m, 3, waży bardzo dużo, a wiemy, że jeszcze na tą ramę może nałożyć bez właśnie tracenia proporcji, bo widać to, że Samson robi fenomenalny progres. Samson też może troszeczkę lepiej dociąć jeszcze i tak jak myślę, że zgodzicie się z tym w 100%, że gdyby Samson obecnie był piąty, czy nawet wygrał z Brandonem, to nikt by nie miał tego za złe, więc mamy już pierwszego zawodnika, który na pewno będzie mocno pchnął w przyszłości. Wiemy oczywiście, że Samson musi zająć się plecami, ale on o tym wie najlepiej i definitywnie je poprawił. Ale jak widzimy tutaj fotki, to naprawdę Samson przyszłościowo namiesza, już namieszał. To tutaj nie ma co tutaj gadać, że namiesza przyszłościowo, bo już namiesza, ale widzimy, szczerze mówiąc, że no, porównując Brandona do Samsona, no to Brandonowi brakuje po prostu dołu i separacji na dole. Więc ja nie miałbym, a z drugiej strony Samsonowi brakuje troszeczkę pleców.
Ale myślę, że w porównaniu nóg a pleców, to bardziej Brandonowi brakuje nóg niż Samsonowi pleców, tak to mogę powiedzieć. Samson wyglądał fenomenalnie, także mamy pierwszego zawodnika, który będzie na pewno przyszłościowo rywalizował z... I tutaj widzicie, to jest najszerszy tyłem, więc najszerszy to jeszcze troszeczkę docięcia brakuje Samsonowi, troszeczkę oczywiście, ale czy tak czy siak widzimy, że najszerszy akurat nie odstaje, jednakże bicepsy tyłem u Samsona nie są najlepszą pozą i tutaj widzimy, że jeszcze troszeczkę dopracuje, a na pewno dopracuje, więc to jest kwestia czasu, ale popatrzcie na różnicę nóg pomiędzy Brandonem a Samsonem. Więc tutaj nikt nie miałby za złe, gdyby właśnie Samson był przed Brandonem. Kolejna osoba, którą musimy poruszyć i która na pewno będzie wysoko, to Andrew Jacked. Andrew Jacked, który jest fenomenalny, po prostu pięknie się go ogląda. Ósme miejsce, myślę, że mógłby być wyżej. Myślę, że Huntera mógłby pokonać. Troszeczkę może do cięcia mu zabrakło, jednakże no, takie sylwetki, one bronią się same, tak to na to mówiąc, ładnie wprost określając, to jest po prostu fenomenalna sylwetka. Pokonał <laughs> Jana, który tak bardzo go trollował, czy mówił niektóre rzeczy, które uderzyły go personalnie, chociaż nie myślę, że Andrew bierze wszystko bardzo, bardzo na luzie i widać to, jak ciężko pracuje i widać, że przyszłościowo na pewno Andrew Jacked jest dla wielu, wielu z nas już wzorem sylwetki. No to zdjęcie to jest po prostu, no tutaj gdzieś na tapetę pacnę i będzie sobie Andrew, bo naprawdę inspirująco to wygląda, więc myślę, że to jest sylwetka, o której większość by marzyła, że patrzy na to i mówi, wow, to jest kulturystyka, prawda? Kolejna osoba, Derek, oczywiście, nie możemy zapomnieć o Dereku, który wyglądał fenomenalnie, który wniósł wspaniałą formę, który no, był bliski zwycięstwa, jest bardzo młodym zawodnikiem, troszeczkę te czwórki musi poprawić i troszeczkę nabrać po prostu potrzeba mu czasu, o tak to powiedzmy. On był jeszcze, przecież rok temu on był zawodnikiem 212, także nie wymagajmy, żeby nagle z zawodnika 212 stał się, wiecie, wielkim, dojrzałym koniem, szczególnie, że on jest bardzo młodym zawodnikiem, a jednakże to, jak on, te jego kształty, mimo tego wzrostu, no, są fenomenalne, także bardzo miło to się ogląda i kwestia czasu, kwestia czasu. Będziemy mieli bardzo ciekawe Olimpię. Mamy młodych zawodników, mamy zawodników, którzy jeszcze wiele lat będą na pewno walczyli o najwyższe lokaty i kwestia czasu, tak jak mówię. Z czego brakuje Andrew, bo o tym nie wspomniałem. Dwójki definitywnie, pośladek, docięcie i troszeczkę plecy i Andrew będzie naprawdę Gdyby nie jego wiek, i tutaj zobaczcie, kolejna rzecz, Andrew ma już 38 chyba lat, także też jego wiek nie pozwoli mu na bycie Mr. Olympia Bóg wie jak długo, także tutaj też mamy kolejny punkt, że widzimy już, że nie będzie tego Mr. Olympia kolejnego tak długo, tak? Kolejnie będzie troszeczkę, będziemy mieli roszady, czy prędzej, czy później. Także znów widzimy, że nie będzie tego Mr. Olympia na Bóg wie ile lat. Krizanek, nie można zapomnieć o Krizo. Dobry debiut, 12. miejsce, on z Janem przegrał. Jan był 11, także tutaj myślę, że Jan akurat aż paznokcie pewnie gryzł, <laughs> żeby czekając na prezencja nadal wydawała się, była po prostu niedopracowana, mógł być troszeczkę lepiej docięty, mimo że wniósł lepszą formę, definitywnie był pełny, był wielki. Tyłem dwójki, plecy, pozowanie i Krizo będzie na pewno jednym z najlepszych. Rafael Brandao, nie możemy zapomnieć o Brandao. Brandao jest fenomenalnym zawodnikiem, którego prowadzi Chris Aceto i prowadzi go bardzo, bardzo mądrze. Widzimy, że tutaj nie ma pośpiechu, to są zdjęcia na parę tygodni sprzed Olimpii, jednakże wiemy, że przyszłościowo Rafael Brandao będzie na pewno zagrożeniem, już jest w top 10 i już widzimy, w którą stronę zmierza kulturystyka, także wiemy, że te sylwetki, które są właśnie bardziej estetyczne, będą przyszłościowo bardzo, bardzo wysoko i fajnie i cieszę się z tego powodu, bo myślę, że to będzie bardzo dobrze przyszłościowo rzutowało ogólnie na Mister Olimpię całkowicie. Myślę, że przyciągnie obecnie więcej osób. Tutaj mamy jeszcze porównanie Andrew Jacked, dwóch zawodów, od Texas Pro do Olimpii. I widzimy szczerze, że no troszeczkę może lepiej dociął, ale myślę, że on był świadom tego, że to wystarczy mu, żeby być w top 10. I wydaje mi się, że Andrew zresztą mówił wprost, że na ten rok się aż tak nie stara, żeby być właśnie, żeby wyciągnąć 100% z tej swojej sylwetki. Wiedział, że jeszcze mu brakuje po prostu masy mięśniowej i myślę, że to był niegłupi ruch. Oczywiście no, pokazał się w top 10, wygrał z Ianem i tak szczerze, jak myślicie, no to skoro wiesz, że możesz się zaprezentować, że już daleko nie jest, wiesz, że masy nie dołożysz, to po co piłować organizm do takiego momentu, że będziesz po prostu wymagał dłuższego czasu na regenerację, a teraz może wrócić do pracy od razu. Więc No i na koniec, dlaczego daję go na ostatniego, mimo że mam go na koszulce, jest dla mnie wielką inspiracją ze względu na jego etykę pracy, to patrząc na to, z jakimi zawodnikami będzie się zmagał, będzie mu bardzo ciężko po prostu przez to, jaką ma strukturę, walczyć o najwyższe miejsca, ale nie mówię nie, nie mówię nie, bo nikt nie wie. Nick naprawdę poprawia swoją sylwetkę. Myślę, że w tym roku zajmie się również tymi nogami, bo to czas najwyższy, a nie jest to jakiś mocno wymagający zabieg. Obecnie teraz to byłby najlepszy czas. Jednakże widzimy, że no to jest mięcho na mięsie i to jest freak. Top 3, top 1 na Arnold Classic. Także przyszłościowo na pewno Nick będzie nadal walczył, będzie nadal szedł do przodu. Jednakże musi poprawić te mankamenty, musi po prostu dokładać powolutku mięsa tam, gdzie trzeba, dbać o talię, ile się dają poprawić. Niektórych rzeczy strukturalnie po prostu nie poprawi, bo się nie da, ale czy tak czy siak widzimy, że Nick, tutaj troszeczkę dziwnie zapozował, tak dodając, ten najszerszy myślę, że mógłby lepiej wyglądać. Myślę, że Nick jest wzorem etyki pracy dla większości z nas, którzy no po prostu nie mają tej aż fenomenalnej genetyki, a widzą Nicka, który właśnie z wadami strukturalnymi i tak, i tak idzie niesamowicie do przodu i to musimy mu po prostu przyznać, że jest fenomenalny i kropka, na tym zakończymy. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście, przyjaciele. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i słyszymy się już niebawem.